I jeszcze jedną bardzo ważną rzecz powinnam powiedzieć, jeżeli chodzi o Hourglass, dlatego że robiłam, nie pamiętam kiedy, ale dwa lata temu, trzy lata temu robiłam film na temat w ogóle całej marki, opowiadałam Wam tam o bardzo różnych produktach, co mam, co lubię, czego nie mam, co chcę kupić i tak dalej, więc jeżeli macie ochotę obejrzeć ten film, no to też serdecznie do niego zapraszam. Witam Was serdecznie ponownie. Jestem przed Wami po takiej, jak widzicie, dłuższej, no niezaplanowanej przeze mnie przerwie. Niestety rozchorowałam się dosyć mocno i no z takimi rzeczami nie możemy niestety nic zrobić, więc znowu się cały mój plan YouTube'owy posypał, posypały się filmy, które miałam dla Was przygotować, miały być zupełnie inne filmy. E, miałyśmy omawiać sobie nową markę kosmetyczną, nowe produkty do pielęgnacji, ale ten film dopiero będzie pod koniec, mam nadzieję, tego tygodnia. Mam nadzieję, że przygotuję go dla Was na weekend, bo jest to na tyle duży film i absorbujący energię i dosyć trudny do nakręcenia, dlatego nie chcę od niego zaczynać, ponieważ dopiero, no dzisiaj dopiero wstałam z łóżka, jest mój pierwszy dzień, kiedy mogę powiedzieć, że no jestem trochę bardziej na chodzie, pomalowałam się, wykąpałam się, umyłam włosy, także myślę, że dzisiaj po prostu zrobię dla Was taki delikatniejszy, lżejszy temat. Też dla mnie bardzo ciekawy, bardzo ekscytujący, dlatego że nie wiem, czy widziałyście na moim Instagramie, że kupiłam najnowszą paletę marki Hourglass, paletę świąteczną właśnie na, na te święta, tak jakby na ten sezon świąteczny. I mimo tego, że jest to nowa paleta, no już poszła burza przez Instagram, dużo osób się bardzo tą paletą zainteresowało. Oczywiście nowości z Hourglass dosyć szybko się na świecie sprzedają, może w Polsce nie aż tak szybko, bo one są niestety bardzo drogie, ale na świecie sprzedają się dosyć szybko, także myślę, że jeżeli akurat marka Hourglass Was interesuje, chcecie zobaczyć, co myślę o tej palecie, chcecie zobaczyć, jakiej też używam, no to oczywiście serdecznie zapraszam Was do oglądania. Tutaj dzisiaj jeszcze przygotowałam na sam koniec tego filmu porównanie tych dwóch palet, bo też otrzymałam takie prośby przez swój Instagram, żeby porównać paletę Charlotte Tilbury Instant Look of Love in a Palette Pretty Blushed Beauty, czyli tą jaśniejszą wersję, i porównać właśnie paletę Hourglass. Myślę, że będzie dosyć ciężko je porównać, bo to są zupełnie inne marki, zupełnie inne produkty, ale może coś tam Wam przybliżę i dzięki temu będziecie wiedziały, którą paletę chcecie bardziej kupić, bo jednak są to obie palety do twarzy.
No i mam nadzieję, że też zauważyłyście, ciężko <laughs> tego nie zauważyć, że mam zupełnie nowe włosy. To jest fryzura na garnek, to jest fryzura na zaczarowany ołówek, to jest fryzura w stylu lat, powiem Wam, chyba siedemdziesiątych, osiemdziesiątych. No i mam nadzieję, że też się Wam spodoba, bo mam zamiar mieć ją przez, no na pewno ładnych kilka miesięcy, dopóki czegoś innego nie wymyślę.
A i też proszę Was o komentarze w sprawie filmu z włosami. Czy nadal chcecie, żebym go zrobiła, czy nie, ponieważ wszystko się poprzesuwało.
To ja już, że tak powiem, zgubiłam zupełnie rytm robienia filmów i mimo tego, że obiecywałam Wam ten film, to nie wiem, czy nadal on Was interesuje, a jeszcze w przygotowaniu mam nowe retinole, także tutaj no, muszę się po prostu zastanowić, który film zrobię najpierw. Myślę, że zawsze pielęgnacja w jakiś tam sposób wygrywa, ale postaram się, żeby po prostu wszystkiego było porówno. Jeżeli chodzi o tą drugą edycję palety Unlock, którą możecie kupić w tym roku, to ona uważam, że też jest bardzo piękna, ale według mnie jest to paleta do ciemniejszej karnacji, czyli jeżeli macie karnację oliwkową, bardzo ciemną skórę, albo w ogóle no, jesteście na przykład ciemnoskórymi osobami, to ona będzie wyglądała świetnie. Tu są bardzo intensywnie nasycone kolory, ta pigmentacja tych palet, powiem Wam już tak w trakcie filmu jeszcze Wam to pokażę, ale one są naprawdę bardzo mocno napigmentowane i według mnie one są lepiej napigmentowane niż palety wcześniejsze, więc tutaj naprawdę niewiele produktu wystarczy, żeby przenieść ten kolor na twarz. Więc myślę, że ta paleta po prostu spodoba się bardziej osobom, które mają ciemniejszą karnację niż ja, ale również dużo dziewczyn z jasną karnacją tą paletę kupuje, więc to po prostu wszystko zależy od Waszych preferencji, czy te kolory się Wam podobają, czy nie. Te róże na pewno będą dosyć tutaj intensywne. I tutaj akurat jeżeli chodzi o Ambient Lighting Edit Universe, to ona na stronie Hourglass i jest już, widzę, wyprzedana. Także bardzo mi przykro, w tym momencie jest niedostępna, ale powiem Wam, że ona na pewno szybko wróci, bo no, marka po prostu z reguły no, ma takie momenty, że te kosmetyki się szybko wyprzedają, a potem wracają, tym bardziej, że no, musiały one też trafić do Sephora na całym świecie, więc y, teraz aktualnie myślę, że najlepiej jest korzystać z jakichś kodów Sephory, żeby te palety być może kupić trochę taniej. No i teraz przejdę do dzisiejszej palety, czyli do palety Universe. I też nie wiem, czy mówiłam Wam, że ktoś określił to opakowanie jako opakowanie, które przypomina plaster surowego mięsa, co nie jest zbyt miłe, dlatego że marka Hourglass od roku dwa tysiące dwudziestego pierwszego jest marką całkowicie wegańską i marką całkowicie cruelty free, także myślę, że no nieładnie ktoś o niej powiedział, mi się akurat tak nie kojarzy. Muszę powiedzieć, że wolę poprzednią wersję tej palety, czyli paletę Marble sprzed ładnych pięciu lat, to jest dwa tysiące szesnasty rok, to jest pierwsza moja paleta Hourglass, dwa tysiące szesnasty rok, która jest tak samo skomponowana, też jest paletą Marble i też tutaj mamy akurat pięć produktów, które się już nigdy później nie powtórzyły. Ona mi się niesamowicie podobała. Do tego stopnia, że sprowadzałam ją z eBaya, szukałam jej wszędzie, bo w Polsce jeszcze nie było marki, a już na świecie nie można było tej palety kupić. Ale udało mi się kupić właśnie ją jeszcze na eBayu, też bardzo dużo zapłaciłam, ale muszę powiedzieć, że absolutnie nie żałuję. No i ta paleta ma właśnie pięć lat. I teraz mamy jej siostrzyczkę. Teraz może opowiem Wam trochę też o opakowaniu, dlatego że to jest dosyć wyjątkowe opakowanie, jeżeli chodzi o markę, bo ono jest metalowe. Wcześniej wszystkie opakowania były plastikowe, teraz marka zdecydowała się na takie porządne, metalowe, bardzo ciężkie opakowanie.
Paleta tylko w Polsce jest dużo droższa niż była normalnie wcześniej. Też fajne jest to, że lusterko otwiera się jakby do końca prawie, no prawie do końca, więc przyjemnie można z niego też skorzystać. Wiecie, że to tak nie stoi tutaj, tylko można sobie położyć tą paletę. I mamy tutaj w środku pięć produktów. Cztery produkty są unikatowe dla palety, puder możecie kupić oddzielnie w dużej pojemności. Palety są ogólnie świetne. Jeżeli chcecie wypróbować więcej produktów Hourglass, nigdy wcześniej ich nie miałyście, chcecie sprawdzić, czy te produkty są fajne, czy wam się spodobają, no to wtedy warto sięgnąć po paletę, bo jednak to są na tyle drogie kosmetyki, że jeżeli miałybyście kupić każdy produkt oddzielnie, czyli róż, bronzer, rozświetlacz, puder rozświetlający, czy tam dwa pudry rozświetlające, to wydałybyście strasznie dużo pieniędzy, a tak wydajecie jakiś tam, jakąś tam cząstkę mniej. Tutaj w tej palecie akurat mamy Finishing Powder Infinity Powder, czyli ten puder, który ja bardzo chciałam kupić, ale nie zdecydowałam się dla niego, dlatego że on jest dosyć błyszczący, co Wam pokażę, i po prostu jego wykończenie bardziej przypomina mi rozświetlacz niż puder wykończeniowy, ale do tego sobie dojdziemy. Później mamy Strobe Blush, czyli róż, który będzie dawał takie odbicie światła, że już niepotrzebny jest rozświetlacz. Nazywa się on Vibrant Heat. To będzie ten intensywniejszy kolor, bardzo mi się podoba. Trzeci kosmetyk to jest bronzer, który nazywa się Glistening Bronze Light. Znowu jest to niepowtarzalny kolor dla kolekcji. Czwarty kosmetyk to znowu jest róż Luminous Rose. To jest ten, który jest taki e, bardziej, dobrze ja mówię? Tak, który jest taki bardziej mauve i on po prostu jest różem, który nie zawiera tych drobinek rozświetlających, nie ma tego rozświetlacza jakby wprasowanego w swoją strukturę i przez to on nie będzie tak mocno rozświetlał. I piątym kosmetykiem jest puder rozświetlający, po prostu rozświetlacz Super Natural Strobe Light, który też w tej palecie jest unikatowy i on naprawdę jest przepiękny, dlatego że tutaj jak się na niego patrzy, to widać wyraźnie, że ma zatopione złote i jakby różowe pigmenty. Bronzer natomiast jest taki bardziej czerwonawy w tym roku, taki dosyć ciemny i tutaj wyraźnie widać, że jest więcej czerwonego pigmentu niż we wcześniejszych bronzerach, także może być dobry do ciemniejszej karnacji. Bardzo intensywnie napigmentowany róż. Róż w kolorze takim śliwkowym, zgaszonym, ale również ze złotymi takimi jakby drobinami, który też myślę, że będzie pięknie wyglądał na różnych rodzajach karnacji. I tak jak mówiłam, ten puder, który wygląda dosyć ciekawie, bo tutaj macie i trochę jakby drobinek, i taki beżowy puder plus puder w takim trochę ciemniejszym kolorze, także może być to bardzo ciekawe na twarzy. Dzisiaj na twarzy mam tylko podkład, mam oczywiście puder. Wybrałam dzisiaj akurat markę Pur, dlatego że wydaje mi się, że te pudry nie dają koloru. Przede wszystkim jest to puder całkowicie transparentny, nie dają żadnego koloru.
Jest też naturalnie wyglądającym pudrem na twarzy, mam go na całej twarzy, nie mam nic poza tym tutaj na policzkach, dlatego że oczywiście zaraz zaczniemy testować po prostu paletę. Także wezmę sobie jakieś takie lustereczko, które po prostu jest małe. Ja nie wiem, bardzo lubię używać małych lusterek, jak się maluję, jest to dla mnie niesamowicie przyjemne, a nie lubię używać dużych. I zaczniemy od pudru, dlatego że jestem bardzo go ciekawa, bo to jest puder, którego, tak jak mówię, no, który chciałam zwyczajnie kupić. Bardzo ładnie się aplikuje na pędzel. Paleta jest bezzapachowa i wyraźnie widać, że ten puder ma drobinki. Także ja sobie nałożę go może na cały policzek z tej strony. Ja oczywiście jestem dosyć blada, dosyć wymęczona tą chorobą. Widzicie, jakie mam doły pod oczami, ale myślę, że to wszystko przejdzie. Troszkę nałożę na szyję tego pudru. Bardzo ładnie rozświetla. Nie wiem, co zobaczycie w kamerze, natomiast to, co ja tutaj widzę przed oczami, to jest bardzo ładny blask na skórze, taka woalka po prostu blasku, natomiast są również drobinki brokatu i myślę, że to jest zupełnie niepotrzebne. Akurat tutaj nie wiem, czemu Hourglass czasami do swoich produktów, do makijażu dodaje brokat. Nie rozumiem tego, uważam, że jest to no takie trochę, wiecie, już przestarzałe podejście do makijażu. Brokat nie powinien się pojawiać na naszej twarzy, ale on gdzieś tam jest widoczny. Zobaczę, czy da się go uprzątnąć pędzlem. No, on się przykleja do twarzy i niestety na tej twarzy jest. Ja mówię niestety, bo nie jestem wielką zwolenniczką brokatu akurat w makijażu, ale nie jest to na tyle widoczne, żeby to było bardzo przeszkadzające. Także jestem w stanie to znieść. Przejdę do bronzera. Na ten sam pędzel, ale z drugiej strony jakby nałożę odrobinę. Też bardzo ładnie się aplikuje. No i tutaj muszę sobie odsłonić ucho, żeby coś było widać, bo zaczniemy oczywiście od zagłębienia kości policzkowej. Za to właśnie markę Hourglass bardzo lubię, właściwie to kocham, że te produkty są tak niesamowicie subtelne, że to po prostu... Oczywiście można przedobrzyć, bo wszystko można, jak się chce, można przedobrzyć każdy makijaż, ale jak patrzę na siebie już tam w lusterko, to widzę, że mój policzek ma już taki lekki kolor, ma przepiękny blask, bardzo ładny kolor. Myślę, że będzie dobry do karnacji neutralnych, czyli takich jak moja, ja w sumie jestem bardziej neutralna, i do karnacji, które są ciepłe, również on będzie dobry. To jest taki po prostu pomiędzy, on jest taki brzoskwiniowy trochę jakby. Nałożę sobie go też trochę tutaj na nos, tak jak zawsze robię.
na czubek brody. Natomiast nie jest to bronzer, który jest matowy i mam nadzieję, że zobaczycie to w filmie. Myślę, że to będzie widać, że on daje lekki taki połysk na skórze. Do tego stopnia, że myślę, że może nawet zastąpić róż. Zobaczcie, jak ładnie wygląda. Nałożyłam go tutaj na środek policzka. Także od razu skóra staje się bardziej żywotna, ja od razu się lepiej czuję, bo widzę, że troszkę więcej blasku mam na skórze, troszkę więcej koloru i to jest oczywiście dla mnie bardzo przyjemne. Mogłabym też oczywiście sięgnąć po większy pędzelek. Tutaj nie powiedziałabym, że wcześniej pracowałam pędzlem Hakuro J czterysta czterdzieści pięć, a teraz sięgam po pędzel Hakuro J sto dwadzieścia siedem. Również nabieram odrobinę bronzera i możecie z powodzeniem przemalować jakby oko. I dzięki temu oko również będzie takie bardziej żywotne. Ja to dzisiaj robiłam, tylko że mam tak długą grzywkę, że pewnie tego tak bardzo nie będzie widać. I jeszcze troszkę tego bronzera sobie nałożę na środek nosa. Bronzer podoba mi się bardzo. Myślę, że jeżeli nie miałyście nigdy bronzera Hourglass, to na pewno będziecie z niego zadowolone. Z tym, że znowu mamy tutaj bardzo dużo połysku. I teraz może sięgnę po ten róż Mauve. Wezmę sobie może pędzel M-Brush, to jest zero cztery i nałożę go na środek policzka. Celowo biorę taki pędzel, który jest bardziej luźny, żeby nałożyć tego różu nie za dużo. Zobaczcie, jaki ma piękny połysk i jaki też ma piękny kolor. No jest to cudowna formuła. Troszkę może nałożę go jeszcze na nos. Jest to trochę ciemniejszy kolor, także myślę, że znowu, jeżeli po prostu macie w chłodnym kolorze szminkę, chcecie, żeby po prostu policzek był taki bardziej zgaszony, to jest to dobry kolor. Natomiast jeżeli chcecie, żeby policzek był bardzo wibrujący, to nałożę ten drugi kolor. Też się przepięknie nabiera na pędzel i nałożę go od razu z drugiej strony, żebyście miały takie mini porównanie, jak on wygląda. Też myślę, że fajnie, że nakładam tutaj bez pozostałych produktów, bo zobaczycie, że samodzielnie nałożony akurat ten róż jest w stanie dać Wam już taki naprawdę ładny makijaż dzienny. Go tak dosyć szeroko nakładam i dosyć sporo. I też mam nadzieję, że będzie widać, że on jest po prostu chłodny w kolorze. Mam nadzieję, że to widać. Że tu mamy taki chłodny róż, a tu mamy taki dosyć ciepły, ale mimo tego śliwkowy, więc bardzo ciekawe połączenie kolorów, bo są kolory i ciepłe, i zimne w tym różu. Tu mamy więcej takich chłodnych róży, ale jednak one przebijają na policzku w taki też ładny, lekko ciepły kolor, dlatego że tutaj też jest mieszanka koloru i ciepłego, i zimnego. Także tak jak na razie, no bardzo mi się efekt różu i bronzera podoba. Wrócę sobie do bronzera jeszcze z drugiej strony. Uzupełnimy bronzer.
Na pewno wszystkiego nakładam, słuchajcie, za dużo. Ja po prostu <laughs> zwyczajnie dawno się nie malowałam i wszystko mi się tak podoba, że tutaj pewnie nakładam za dużo produktu. Oj, teraz wypadnie mi kolczyk. I może też przy okazji nałożę sobie odrobinę tego pudru. Znaczy wiecie, pamiętajmy o tym, że to jest paleta na sezon świąteczny, czyli co my w tym sezonie świątecznym lubimy widzieć na swojej twarzy. Przede wszystkim glow, przede wszystkim lubimy zobaczyć, że skóra jest świetlista, że jest taka, wiecie, jak, to jest taki makijaż, jak ja nazywam, pod choinkę, czyli dużo się rzeczy błyszczy. Mamy właśnie ładną biżuterię, wychodzimy gdzieś, są to jakieś takie, wiecie, party świąteczne, więc ta paleta też jest tak skomponowana, żeby ona nam pasowała po prostu do tego sezonu. No i teraz z wielką przyjemnością sięgnę po rozświetlacz, którego jeszcze nie używałam i jestem niesamowicie wręcz ciekawa, jak on wygląda na skórze. Nakładam go na ten mały pędzelek Hakuro J sto dwadzieścia siedem. Oj, jest śliczny. Jest naprawdę piękny. Tutaj jak widzicie, mocno się mój policzek zrobił taki połyskliwy. Nałożę go oczywiście też z drugiej strony. <laughs> Bardzo dużo połysku, co uwielbiam. Nałożę go trochę na nos, trochę na łuk kupidyna i trochę tutaj w zagłębienie na dekolcie, na moją bladą skórę. Przepiękny kolor ma ten rozświetlacz, bardzo unikatowy według mnie kolor, także już z samego powodu tego, tych róży, bronzera cieszę się niesamowicie, że tą paletę mam, bo widzę, że na pewno z wielką przyjemnością będę po nią sięgać. Wszystkie produkty są idealnie wręcz w tej palecie zmielone, także no niesamowicie przyjemnie się jej używa. I ja tu oczywiście mam doskonałe pędzle, tu chciałam podnieść pędzel, ale będzie nam świeciło się lusterko, więc jeżeli macie ochotę używać tego typu palet i chcecie, żeby one na bardzo długo Wam starczyły, to radzę Wam po prostu mieć mięciusieńkie, dobrej jakości pędzle. No nie musi być to włosie naturalne, może być to włosie syntetyczne. Ważne, żeby po prostu było dobrej jakości, mięciutkie, no i też, żeby po prostu wygodnie Wam się tych pędzli używało, bo te kostki tutaj są dosyć małe. Także mimo mojej choroby, słuchajcie, czuję się po prostu o niebo lepiej. Myślę, że jakby ktoś teraz mnie zobaczył, to nawet mimo moich dołów pod oczami, to nie byłby w stanie stwierdzić, że właśnie wyszłam z łóżka. Miałam olbrzymi katar, kaszel, wszystko, <laughs> więc tutaj tego w ogóle nie widać. Jest glow na maksa, co bardzo mi się podoba. Jest przepiękna taka wibracja właśnie a la święta, a la party, co myślę, że też było zamysłem, żeby ta paleta tak wyglądała. Niestety nie mogę malować się w nią w nieskończoność, bo tutaj chciałabym zdecydowanie jeszcze dołożyć tych wszystkich kolorów na skórę i dokładać, i dokładać, i dokładać. Jest to tak dla mnie przyjemne.
Ale myślę, że tyle, ile nałożyłam akurat tych produktów, to zupełnie wystarczy. Jeden tylko mam zarzut do tej palety, co już słyszałyście na samym początku, to jest glitter w tym pudrze. Nic więcej. Wszystko mi się naprawdę niesamowicie podoba. Uważam, że róże są genialne. Uważam, że rozświetlacz również. Bronzer też bardzo mi się podoba. I tak jak Wam mówiłam, ta paleta wydaje mi się lepiej napigmentowana niż pozostałe edycje. W takim sensie, że paleta Unlocked bardzo ją przypomina, czyli jest taka jakby lepsza pigmentacja, widać bardziej te kolory na skórze. Natomiast no, lepsza będzie ta paleta zdecydowanie do jaśniejszych karnacji, dlatego że na karnacjach, które są już opalone, oliwkowe, te kolory mogą być Mogą po prostu być takie trochę, jak to się mówi, ashy, czyli takie trochę jak popiół. Szczególnie ten puder. Tutaj nie mówię akurat o różach, nie mówię o rozświetlaczu, nawet nie mówię o bronzerze, ale puder może wyglądać na ciemniejszej karnacji dosyć, uważam, dziwnie. No i teraz przyszedł moment, że porównam dla Was obie palety, czyli paletę Charlotte i paletę Hourglass. Tak jak Wam mówiłam, pierwsza podstawowa różnica to jest taka, że tutaj macie trzy cienie do makijażu oka, więc już macie dużą różnicę, jeżeli chodzi o paletę, bo musicie zadać sobie pytanie, czy chcecie mieć paletę do makijażu twarzy i oczu, czy tylko do makijażu twarzy. Pozostałe produkty, bo Charlotte tutaj ma tych produktów dosyć sporo, bo jest ich aż siedem. To są produkty też dla Charlotte takie wyjątkowe, czyli jej bronzer, jej puder, który cieszy się olbrzymią taką popularnością, naprawdę jest świetny. Rozświetlacz, który uważam, że jest przepiękny, uwielbiam go używać, i róż, który z kolei jest bardzo delikatny, taki przemyty i prawie nie daje koloru. No tutaj te palety też, różnicą taką tych palet jest też to, że ta paleta na skórze wypada bardzo delikatnie i ona jest na pewno tylko do jasnej karnacji. Jeżeli macie karnację oliwkową, chcecie mieć ciemniejszy jakby, żeby te produkty po prostu ciemniej, <laughs> intensywniej wyglądały na skórze, to musicie kupić tę drugą wersję, bo ta paleta jest zdecydowanie tylko do jasnej karnacji, bo ona najlepiej na tego typu karnacjach wygląda. I ja oryginalnie w ogóle jestem blondynką. Ja wiem, że może być śmiesznie zabrzmieć, ale ja jestem w typie po prostu urody takiej, wiecie, mysiej polskiej blondynki, więc mi te kolory pasują, mimo tego, że mam czarne teraz włosy. I fantastycznie mi się tej palety używa. Ona jest naprawdę wysokiej jakości, poza tym stłuczonym cieniem, o którym Wam opowiadałam, ale on jest też przepiękny i daje takie odbicie iskrzące światła, które mi się niesamowicie podoba, więc tutaj każdy produkt jest jakby wart kupienia, wart noszenia na skórze i świetnie się tej palety używa. Bardzo, ale to bardzo lubię przede wszystkim bronzer. Ma przepiękny, mleczny kolor, wygląda świetnie właśnie jak nie chcecie być za bardzo przebrązowione. Chociaż zobaczcie, jak fajnie tutaj, mimo tego, że to jest dużo ciemniejsza kostka, dużo ciemniejsza, ten bronzer wypada na skórze. Bardzo ładnie podkreśla kości policzkowe, bardzo ładnie ociepla, a jednocześnie jest taki, taki żywotny. Bardzo mi się podoba kolor tego bronzera.
Także zupełnie dwa różne produkty. Jeżeli jesteście fanatyczkami makijażu, nie mówię tutaj o fankach, mówię o fanatyczkach, to możecie mieć dwie palety, dlatego że one się tak bardzo od siebie różnią, że tu nie można absolutnie ich porównać. I to zależy od Was, którą chcecie mieć bardziej. Ta paleta jest paletą być może bardziej uniwersalną, ale tylko dla jasnych karnacji, bo ona jest matowa. W sensie bez, oczywiście nie mówię tutaj o różu i rozświetlaczu, ale daje ona bardziej matowy efekt niż Hourglass. Natomiast Hourglass no ewidentnie jest paletą holiday, paletą Christmas, paletą party, taką, którą możecie po prostu używać oczywiście przez cały rok. Ja nie mówię, że tylko na party, ale jeżeli lubicie tak jak ja połysk w makijażu i chcecie się tak pięknie błyszczeć, jak ja się dzisiaj błyszczę, bo moim zdaniem mój połysk na skórze jest przepiękny, no to zdecydowanie warto ją kupić, bo no widzicie, już na świecie jest wyprzedana, póki co pierwsza partia, ale myślę, że ona się bardzo dobrze przyjmie i myślę, że no szybko się zwyczajnie sprzeda. Nie wiem, jak to będzie w Polsce. Tym razem kamera mnie zastopowała, <laughs> bo oczywiście za dużo gadam, więc chciałam powiedzieć, że póki możecie ją kupić, to myślę, że warto. Łapcie tak jak ja kody, no bo ja po prostu sobie ten kod sama znalazłam, tutaj nie jest absolutnie film sponsorowany, sama kupiłam tą paletę. Również kody sama znalazłam na stronie, po prostu dawałam Wam ten kod, jeżeli go znajdę jeszcze w ogóle, jeśli on jest aktywny jeszcze, to oczywiście wkleję Wam go tu pod spodem, pod filmem, żebyście też mogły z niego skorzystać, bo myślę, że myślę, że warto zapłacić za tą paletę troszkę mniej. Nie wiem, dlaczego Sephora tak bardzo podniosła cenę tego produktu. W zeszłym roku to chyba było trzysta sześćdziesiąt pięć złotych, w tym roku już jest czterysta dziewiętnaście, a co będzie w przyszłym? Strach pomyśleć, ale słuchajcie, jak będzie kosztowała pięćset, to ja po prostu już tych palet nie kupię, bo to już jest szaleństwo. Natomiast, tak jak możecie wyczuć przez cały film mojego e, gadania, jestem bardzo, ale to bardzo zadowolona, że tą paletę kupiłam i myślę, że to będzie taki wyjątkowy zupełnie gadżet w mojej kolekcji, jeżeli chodzi o markę Hourglass, ale nie tylko, jeżeli w ogóle chodzi o moją kolekcję palet do twarzy. Także słuchajcie, dziękuję Wam bardzo za oglądanie dzisiejszego filmu. Mam nadzieję, że on nie był zbyt chaotyczny i tutaj mogłyście jakieś treści z niego wynieść i coś może się dowiedziałyście o tej palecie Hourglass. Także czekam na Wasze komentarze, czekam na komentarze, co w ogóle myślicie o tych kosmetykach. Ja no, jestem ich fanką, więc tutaj jakby ode mnie nie usłyszycie o nich złego słowa, no chyba że coś rzeczywiście mi się nie sprawdza. Mogę oczywiście lubić jakąś paletę bardziej, mogę lubić oczywiście jakąś paletę mniej. Na przykład bardzo często sięgałam właśnie po tą edycję. Jest to chyba najczęściej przeze mnie używana paleta. Ona jest bardzo jasna, także teraz mam jej wersję ciemniejszą. No i tutaj też właśnie puder miał takie glitterowe drobinki, więc Coś w tym jest, coś jest w tych glitterowych drobinkach, marka chyba je bardzo lubi. A i może jeszcze jedna uwaga, jeżeli chodzi o tą paletę, zachowałabym kartonik, dlatego że to opakowanie jest takie jakby szorstkie. Wydaje mi się, że będzie się po prostu z czasem może się to zwyczajnie Wam ścierać, więc ja wszystkie swoje palety Hourglass zawsze trzymam w kartonikach, bo jestem aż taką fanatyczką tej marki. Także żegnam się z Wami <laughs> jeszcze raz, dziękuję Wam jeszcze raz za oglądanie dzisiejszego filmu i widzimy się na moim kanale, mam nadzieję, wkrótce ponownie właśnie z filmem, z kosmetykami do pielęgnacji. I tutaj przygotujcie się na naprawdę świetne kosmetyki, przygotujcie się na to też, że będzie nowy, rewelacyjny retinol. Także zapraszam Was do tego filmu, trzymajcie kciuki za mnie, żeby wszystko się odbyło w terminie. A na dzisiaj to już jest wszystko. Do zobaczenia. Teraz co powinnam jeszcze zrobić po skończonym makijażu? To powinnam spryskać się, myślę, mgiełką, dlatego że teraz mam po prostu dużo pudru, ale zobaczcie, że w ogóle nie ma wrażenia pudrowości na skórze i za to uwielbiam Hourglass, że po nałożeniu tych kosmetyków na skórę no nie ma się wrażenia w ogóle, że się ma makijaż. Nie jest on zupełnie ciężki, nie jest on pudrowy, nie jest on... No wiecie, to jednak jest luksusowa marka kosmetyczna, która naprawdę świetnie przygotowuje swoje kosmetyki, ale mimo tego chciałam użyć mgiełki. Oczywiście jest to Innisfree Hyaluronic Acid Water Mist. W sumie nic się nie zmieniło po spryskaniu. Według mnie wygląda tak samo świetliście, także jest efekt taki na skórze, jakby wasza skóra była trochę mokra. Przynajmniej na mojej skórze tak jest.